Cześć przyjacielu. Cieszę się, że jesteś. Cieszę się, że mogę teraz nagrać coś i podzielić się myślami, które w tym długim już czasie się ukształtowały we mnie. Koniec lata, tak, już nowy rok szkolny. Lato miałam wypełnione dużą ilością zajęć. Nowa praca. Jest to jakby nowo otwarta działalność i wymaga od samego początku stworzyć system, stworzyć cały fundament, żeby mogło to prosperować. No jest to wymagające, przyznam, ale powoli, powoli jak widzę, jak ten system zaczyna działać powolutku, tutaj gdzie jestem w Bułgarii, jest to troszeczkę trudniejsze, jednak wielu Bułgarów nie jest przyzwyczajonych do tego, żeby działać według systemu i to takiego dobrze prosperującego. Bardzo często ogólnie tutaj firmy upadają. Szybko rezygnują, zaczynają nowe działalności i nie dają rady. Gdzieś tam do jakiegoś momentu docierają, który nie potrafią przeskoczyć. Ze względu na to, że właśnie nie ma dobrego ustalonego systemu i fundamentu. No, podstawy są ważne. Na podstawach buduje się domy, tak, fundamenty. No więc to jest fajne też takie coś obserwować, uczyć się podejścia innych ludzi, jednocześnie widzieć siebie w różnych sytuacjach. Kiedy coś tworzysz, kiedy coś dosłownie kreujesz. <laughs> No, piękne jest to doświadczenie kreowania. Taka moja myśl, którą zaczerpnęłam ją od pewnego człowieka, który prowadzi Tak zwaną pogłębiarkę. Nie wiem, czy słyszeliście. Naprawdę polecam. Jest to jakby organizacja, fundacja, no działalność, która jest niezwykła i polecam. Bardzo głębokie pojmowanie wiary, religia zupełnie innym okiem, takim trzeźwym, takim ludzkim okiem. Bo religia to nie tylko duchowość, bo tworzą ją ludzie, którzy są jednak z krwi i kości, mają swoje ograniczenia i więc okiem ograniczonego człowieka spojrzenie na religię, na wiarę, na Boga. Myślę, że zawrę w treści pod filmem jakiś link. Naprawdę, ponieważ te myśli, którymi się dzielą, są połączone bardzo mocno z rozwojem tym od strony psychologicznej, od strony emocjonalnej, od strony ciała również, tak żeby zobaczyć całość, nie tylko kwestię ducha, a czym jest duch tak naprawdę? Duch jest zupełnie, wydaje się nam zagadkową, tajemniczą stroną człowieka, a tak naprawdę jest to połączenie. Dla mnie osobiście duch to jest połączenie właśnie emocji z ciałem. Tak, emocji z ciałem, tak bym mogła to powiedzieć. Może jest jeszcze jakieś inne wyjaśnienie, ale tak, żeby to tak ubrać w takie ludzkie pojęcie. <laughs> I myślę o tym, że życie nie jest tak naprawdę czymś, co jest moje. I uświadomienie sobie tego, że to, co nazywam moim życiem, tak naprawdę. I to jest przywiązanie do konkretnych sytuacji, do konkretnych ludzi, do konkretnych miejsc.
To jest życie w moim pojęciu. Przywiązanie. Czy kiedyś przyszło ci to do głowy? Myślałeś o tym? Myślałaś? Że to chodzi tylko i wyłącznie o przywiązanie, a kiedy chcesz spojrzeć szerzej i właśnie od strony ducha, to musisz spojrzeć ponad, spoza, może tak, nie ponad, spoza swoich uczuć i swojego ciała. Wtedy jakby zobaczysz, spojrzenie będzie jakby od strony tej z góry. Przywiązanie to, co gorsza, to właśnie przywiązanie też nazywamy miłością. Nie chcę, żeby to poszło w stronę jakąś negatywną, tylko świat, w którym teraz żyjemy, nazywa życiem to, co doświadcza. I to, co doświadcza, to, co przychodzi w jego życiu danego człowieka, to jest życie. A tak naprawdę życie, jak to bardzo filozoficzne wyszło teraz to, co mówię, ale jakby wyjść poza te przywiązania, które mamy. To my, czy chcemy, czy nie chcemy, pewne rzeczy się dzieją. Ale tak naprawdę, gdyby dobrze się temu przyjrzeć, to życie przepływa przez nas. Ono nie jest czymś na zewnątrz. Coś, co sobie przychodzi i my nie mamy na to wpływu. Tak powiedzmy, świat chce, żebyśmy tak myśleli. I większość ludzi z nas tak myśli, że życie jest czymś na zewnątrz, a życie to jest coś, co przepływa przez nas, przechodzi przez nas i z nas to, co przez nas przechodzi i na ile pozwolimy temu życiu przepłynąć, a na ile nie, bo właśnie Kontakt ze sobą, kontakt ze swoimi emocjami, ze swoim ciałem ma wpływ na to, na ile temu życiu pozwolisz na siebie działać. A życie, idąc dalej, życie to jest Bóg. My go nazywamy, Boga dla nas jest czymś takim niewiadomym, gdzieś tam niedostępnym. Właśnie, to jest powiązane ze sobą. Jeżeli nie masz kontaktu ze sobą, ze swoimi uczuciami, ze swoim ciałem, to o tyle Bóg jest dla ciebie niedostępny. To życie wydaje ci się na zewnątrz, gdzieś tam. Dziwna myśl trochę, co? <laughs> Ale o ile bardziej pozwolisz, spotkasz się ze sobą, z tym, że czujesz na przykład w tym momencie konkretne rzeczy, które ci się na przykład nie podobają, nie są fajne i nie powinnaś ich czuć, nie powinieneś, bo nie wypada, bo tak nie można i tak dalej. Ale jeżeli to czujesz, to znaczy, że to chce przez ciebie przepłynąć i powinno przepłynąć. Ten kontakt ze sobą, z tym, co czujesz w danym momencie, na przykład złość, żal, nienawiść. Również nienawiść jest bardzo silna i bardzo niechciana. Tak naprawdę nienawiść to jest też informacja bardzo konkretna. Jeżeli pozwolisz przepłynąć przez ciało, ono wtedy pozwoli sobie, ciało pozwoli sobie samemu przeżyć to jak należy i wtedy twój kontakt z Bogiem, życiem okazuje się coraz bliższy być i daje, i czujesz taką słodycz życia wtedy. Wydaje się, że jak pozwalasz sobie być smutnym, pozwalasz sobie się wstydzić, wydawałoby się, że nie powinieneś, powinieneś to pokonywać, powinieneś, nie wiem, pracować nad tym. Okej, to są też metody, ale to są właśnie metody tego świata, żeby pracować nad czymś, co uznajemy za słabość. Ale ta słabość, ona kiedyś miała swoją przyczynę, dla której dla której ty teraz czujesz ją. Może to nie jest twoja słabość. Może to jest słabość twojej mamy albo twojego taty. I ty o tym nie wiesz. Ale oni ci to przekazali w swojej... No to wszystko jest w naturze, tak? <laughs> Nic się nie gubi w naturze. Wszystko jest. To, co oni nie zdołali przetrawić przez siebie i przepuścić, przekazali potomstwu, które wyszło z nich dwojga. I ty to nosisz. I jeżeli ty z tym się też nie spotkasz, to ty to przekażesz może w powiększonym wymiarze, może w postaci choroby swojemu dziecku. Więc jeżeli ty się z tym spotkasz, spotkasz się w ten sposób z życiem, spotkasz się w ten sposób z Bogiem, który chce w ten sposób niejako nas zachęcić, zmotywować do takiego szczerego podejścia, takie spotkanie się z prawdą ze sobą, że masz tak, tak i tak. Takie uczucia przez ciebie przepływają i chcą przepłynąć. Nie zatrzymuj emocji i uczuć na tym poziomie tutaj. Bo większość ludzi, duża większość, no nie chcę powiedzieć, że wszyscy, bo to nie jest prawdą, ale zatrzymuje na tym etapie i dlatego jesteśmy na etapie umysłu, bo nie pozwalamy, żeby to weszło niżej i przepłynęło. To jest tylko coś, co chce przepłynąć. To nie ma w tym nic złego. I o dziwo, to, co wydaje nam się słabością albo złem, albo nawet nazywamy to grzechem, to to znika, kiedy temu pozwolisz tak po prostu przejść. I okazuje się, że cały ten dramatyczny stosunek do takiego, a nie innego uczucia bardzo negatywnego odbieranego przez społeczeństwo, okazuje się, że to po prostu się niweluje. Tak jakby rozpływało się w jakimś roztworze. Tak jakby w nas był jeden roztwór, który go Rozpuszcza. Ma taką zdolność. I że tak naprawdę o to się rozchodzi, żeby był rozwój w człowieku i mógł się rozwijać i mógł ewoluować i być na coraz wyższym poziomie, bo my jednak rozwijamy się, my nie stoimy w miejscu. To właśnie jest cały czas potrzebny ten przepływ, cały czas, żeby przez nas przechodziły te emocje i one się udoskonalają. One się nie mogą udoskonalić, kiedy są do tego dopuszczone, do tego etapu. Do tego etapu to tylko jest przyczyna chorób, przyczyna depresji, ponieważ wszystko zatrzymujesz w umyśle i myślisz, że sobie nie radzisz, i myślisz, że jesteś słaby i że jesteś beznadziejny, bo tak, a tak się czujesz. I cała tutaj teoria nie ma sensu. Naprawdę nie ma sensu. Chyba dotarliśmy do takiego punktu jako ludzkość, że już powinniśmy to zrozumieć. Ja nie wiem. Ja to czuję wewnętrznie. Po prostu tak to odbieram i świadomie wybieram, nawet jeśli coś jest, wydaje się ogólnie nie do przyjęcia, ja to przyjmuję i daję temu miasto, daję temu miejsce, przestrzeń, żeby mogło się spotkać z moim wnętrzem i to pracuje. Ja nie jestem tego świadoma. To sobie po prostu pracuje we mnie, przepływa i ja jestem spokojna. Nie ma poczucia winy. Żadnego. Jest taka lekkość, taka czystość. Jest prawda. Prawda jest twoja, jest moja, bo jesteśmy różni i nie może być tak samo. Po prostu ja przyjęłam moją prawdę i nie uważam się za lepsza, bo mam swoją prawdę i teraz chcę ci coś wmówić. Chcę, żeby ja tylko to, co teraz mówię, jest sposobem neutralnym, żeby dotrzeć do swojej prawdy. I wtedy, czy nawet jesteś wierzącym, czy nie, nie ma znaczenia. Jak wybierasz bycie wierzącym, to pięknie.
Ja osobiście jestem na takiej drodze wiary i wiedzenia. One razem ze sobą idą, one powinny razem iść ze sobą, ale nie ma znaczenia. Nikt tutaj nie jest... Można być na etapie wiedzenia tylko, tak? Chcesz wiedzieć i to ci wystarcza i tym znajdujesz prawdę. Super. To jest twoja droga. Ja nie mogę powiedzieć, ocenić tego. Nie mam prawa. Tutaj nie mamy prawa nikt nikomu nic mówić, co ma robić i dlaczego to robi i dlaczego ty tak działasz. Jakbyśmy przestali to robić i zaczęli uznawać siebie wzajemnie, to powiem wam, to byłoby dokładnie to samo, to co przed chwilą powiedziałam. Wszystko to przepłynęłoby w takim większym wymiarze, takim makro. Jako ludzkość jesteśmy ciałem, które też musi przepływać przez całą ludzkość ich emocje. I jak pozwolimy im w końcu i nie będziemy nazywali czegoś grzechem albo czegoś, że coś jest niegodne albo że jest wstydem, że to i to i to i czujesz. Jeżeli to w końcu zostawimy i do takiego momentu dojdziemy, jesteś po prostu teraz na drodze do tego, to wtedy ten przepływ będzie taki lekki i ludzkość dosłownie odetchnie. Teraz to, co my sobie robimy, to jest właśnie to niepozwalanie sobie wzajemnie czuć, myśleć, odbierać świat w swój indywidualny sposób. No nic, to jest moja własna zagwozdka, moje własne przemyślenia i jeżeli masz jakieś też swoje jakby może znajdujesz jakiś rezonans tutaj, jeżeli Ci się podoba. O, chcemy upaść. <laughs> Proszę, możesz skomentować, możesz dodać swoją jakąś fajną myśl, podzielić się. Będę bardzo wdzięczna. Lubię filozofować. <laughs> Może zauważyliście. Ale lubię, żeby to było takie w zgodzie z życiem. Tak, <laughs> tak to nazwę. Fajnie. Bardzo dziękuję, że jesteś i życzę Ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka.
Pięknego września, który no, jest wyjątkowym miesiącem w tym roku. I wszelkie procesy, jeśli przechodzisz i nie jest Ci łatwo, wiedz, że nie jesteś sam i że to wszystko jest tylko procesem potrzebnym do tego, żeby wzrastać. Po prostu myślmy o swoim wzroście, takim wewnętrznym, duchowym, emocjonalnym, psychicznym, bo to jest właśnie w tym celu. I tak z tej pozytywnej perspektywy patrzeć. Nawet jeśli nie jest łatwo, to patrzeć naprzód. Tam. <laughs> Dużo dobrego. Do usłyszenia.